Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj... Ostatnie niezwykle emocjonujące półfinały Ligi Mistrzów. FC Barcelona znalazła nowego trenera. Wiemy co będzie z Pepem Guardiolą. Brzegosz Krychowiak zmieni swoje klubowe barwy. Oraz Arsen Wenger, który może powrócić do trenerki. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Zostawcie także łapkę w górę, aby dzisiejszy materiał powędrował do większego grona osób. Ja już nie przedłużam i zapraszam na dzisiejsze newsy. W zeszłym tygodniu mieliśmy okazję obejrzeć wszystkie mecze ćwierćfinałowe Ligi Mistrzów, a to ze względu, że każdy z nich odbywał się innego dnia. Identycznie było i w ciągu dwóch ostatnich dni, w których odbyły się spotkania półfinałowe. We wtorek w swój mecz grali Paris Saint-Germain oraz RB Lipsk. Spotkanie zaczęło się dobrze dla Lipska, którzy przycisnęli defensywę Paryżan, ale i wspomnieni Francuzi zaczęli atakować i już w piątej minucie mogli wyjść na prowadzenie, gdyby nie słupek Neymara który w pojedynku 1 na 1 nie pochwalił się dobrą skutecznością. Do pierwszego trafienia doszło w 12. minucie po rzucie wolnym. Wykonawcą był Angel Di Maria, ale to Marquinhos trafił do siatki z główki. Niedługo po golu do groźnej sytuacji doszli Red Bullsi, ale skończyło się na piłce przekraczającej linię końcową. W 24. minucie Lipsk był znowu bliski bramki, ale tym razem brakło celności. W 34 minucie Paris Saint-Germain znowu oddało strzał i znowu w słupek, ale 8 minut później topieli swego Idi Maria po podaniu Neymara trafił do siatki na 2 do 0. Minutę później kolejny groźny strzał oddał wspomniany Neymar, ale i tym razem piłka nie trafiła do siatki. Druga połowa zaczęła się nawałnicą ze strony Erbelipska, który co chwilę atakował bramkę Sergio Rico ale bez większych skutków. Za to swoją akcję w 56 minucie wykorzystało Paris Saint-Germain, które golem numer 3 zamknęło nadzieję Niemców na awans do finału Ligi Mistrzów. Autorem trafienia był Bernard. W kolejnych minutach dochodziło do kolejnych mniej czy bardziej groźnych akcji, ale jak zapewne się domyślacie, żadna z nich nie zakończyła się golem. Ostatecznie PSG wygrało 3 do 0 i pierwszy raz w swojej historii awansowało do finału Champions League. Równie ciekawie było w innym meczu, czyli starciu Bayernu Monachium z Olimpikiem Lyon. Spotkanie zaczęło się bardzo wyrównanie, a bawarczycy zdołali oddać strzał, który wyjął Antony Lopez. Jednak po tej sytuacji to Francuzi zaczęli dominować i wprowadzili kilka niebezpiecznych akcji, z których jedna wręcz musiała zakończyć się bramką, do czego jednak nie doszło. A jak to mówią, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i kilkadziesiąt sekund później Bayern wyszedł na prowadzenie. Autorem niesamowitego gola był Sergi Gnabry, który zszedł z prawego skrzydła do środka boiska i lewą nogą z pola karnego, mocno i celnie trafił do siatki Olimpiku. Bayern kilka minut później prowadził kolejną niebezpieczną sytuację zakończoną strzałem, ale tym razem Lopez po raz drugi pochwalił się dobrą interwencją. Wystarczył kwadrans od ostatniego gola, żebyśmy zobaczyli następną bramkę Bayernu. Z metra do bramki piłkę uderzył Robert Lewandowski, ale bramkarz Lyonu wybronił ją. Nie zdołał jednak wybronić dobitki Gnabry'ego, który skompletował dublet. Do niebezpiecznego faulu doszło w 35 minucie na polskim napastniku, co skutkowało żółtą kartką dla Marcelo, który dopuścił się tego czynu. Niedługo po tej sytuacji Lewy dostał idealną wrzutkę, ale piłka była od niego szybsza o ułamych sekundy i Polak w nią nie trafił. Jeszcze przed końcem pierwszej połowy Lewandowski znowu był na pierwszym planie, jednak w negatywnym kontekście. Polak zablokował strzał Leona Groteski, który gdyby nie kapitan reprezentacji Polski, mógłby trafić na 3 do 0. W 58. minucie 100% sytuację miał piłkarz olimpiku, ale Manuel Neuer pochwalił się imponującą interwencją, ratując Bayern przed stracą bramki. Leon po raz kolejny wypracował sobie groźną akcję, a właściwie zrobił to Husem Awar, który przedryblował Zylę oraz Kimisia, ale jego próbę strzału ślizgiem powstrzymał David Alaba. W 80. minucie Leon Groteska oddał mocny strzał z zapala karnego, lecz i tym razem zablokował go kolega z drużyny, którym był Thomas Müller. 10 minut przed końcem meczu dochodziło do kolejnych groźnych akcji zarówno ze strony Bawarczyków jak i Francuzów, aż w końcu w 87 minucie doszło do przełamania. Po prawie godzinie od ostatniej bramki do siatki po niesamowitym wyskoku trafił Robert Lewandowski. Polak wyskoczył na około 1,5 metra, znacząco przewyższając wyskok obrońcy olimpijku Marcelo. Przy golu 31-latka asystował Joshua Kimiś. W ostatnich minutach nie zobaczyliśmy już żadnej bramki, dzięki czemu Bayern wygrał podobnie jak PSG 3-0 i w niedzielę zagrają oni pierwszy raz w finale Ligi Mistrzów od 2013 roku. Warto wspomnieć o niedocenionym zawodniku tego spotkania, jakim jest Alfonso Davis. Tyle co on zablokował akcji w tym meczu to głowa mała. Piłkarze Olimpiku nieraz próbowali go prześcignąć, ale nic z tego nie wychodziło. Sprzęt nawet zarejestrował w pewnym momencie, że Davis biegł z prędkością 33 km na godzinę. Co prawda ten wynik nie jest najlepszy, ale bardzo wysoki. Piszcie w komentarzach, kto według Was wygra niedzielny finał i czy Robert Lewandowski strzeli w nim przynajmniej jedną bramkę. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi tperskiej w aplikacji Noin. Tak prezentuje się apka i naprawdę jest świetna. Tworzymy tam mega społeczność, dyskutujemy dosłownie o wszystkim, co się dzieje w piłce nożnej. Dodatkowo pierwsze miejsca są nagradzane koszulką oraz książkami od Labotigi. Jak dołączyć? Już wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie tułączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na was! Ostatnie miesiące nie należały do najlepszych dla FC Barcelony. Klub po powrocie do ligowych rozgrywek po 3-miesięcznej przerwie nie grał na swoim wysokim poziomie, a raczej przedstawiali bardzo przeciętną, a często oporną piłkę, tracąc w kilku kolejkach bardzo ważne punkty. To oczywiście skutkowało tym, że to Real Madryt, a nie Barca, sięgnęła po mistrzostwo Hiszpanii, mimo że to katalończycy przez większość sezonu liderowali w tabeli dla Liga. Oprócz tego odpadli oni już w ćwierćfinałach Pucharu Króla z Atletico Bilbao, a ostatni mecz podsumował ich grę w drugiej połowie obecnego serca. Sezonu. FC Barcelona została dosłownie zniszczona przez Bayern Monachium w finale Ligi Mistrzów, przegrywając aż 2-8. do 8. Te zaskakujące wydarzenie spowodowało, że ostatnio w klubie z Katalonii doszło do dużych rewolucji. Po pierwsze z posady trenera został zwolniony Kike Setien, który nie spisał się jako następca Ernesto Valverde. Natomiast dzień później Barca z posady dyrektora sportowego klubu zwolniła Erika Abidala który miał być teoretycznie spokojny co do zachowania swojego stanowiska. Laugrana niedługo szukała nowego szkoleniowca, a wybór dla wielu może być mocno zaskakujący. Wśród kandydatów znajdował się chociażby Mauricio Pochettino, ale to nie jemu klub złożył propozycję współpracy. Dużo wskazuje na to, że od przyszłego tygodnia stary nad drużyną Dumy Katalonii będzie sprawował Ronald Koeman, czyli były holenderski piłkarz. Koeman od 2018 roku prowadzi reprezentację Holandii, a przed przygodą selekcjonera zaliczył epizod trenerski w Premier League. Prowadząc Southampton oraz Everton. Holender w Anglii trofeum nie zdobył, natomiast za to dużo uzbierał ich w jego ojczystym kraju. Powiem mowa o trzech mistrzostwach Holandii, dwóch superpucharach Holandii oraz jednym pucharze Holandii. Oprócz tego zdobył po jednym trofeum w Hiszpanii, a także Portugalii. Pytanie tylko, czy w FC Barcelonie powiększy swój dorobek, czy okaże się kolejnym trafnym wyborem, jak to było z kilkęsetienem. Piszcie swoje opinie w komentarzach. Swoją drogą ostatnio założyłem kanał Typerski. Jeżeli macie ochotę potypować razem ze mną, to wpadajcie. Link do pierwszego filmu znajdziecie tutaj w karcie. Arsen Wenger to ikona światowej trenerki, nie ma co z tym dyskutować. Mimo że Francuz swoich ostatnich lat za sterami Arsenalu do najlepszych zaliczyć nie może, to w pierwszej dekadzie XXI wieku odnosił z kanonierami imponujące osiągnięcia, a sam klub był uważany za jedną z najlepszych drużyn w Europie. Teraz to jednak przeszłość, a od 2018 roku Węgier nie prowadzi żadnego innego klubu, od kiedy odszedł z Emirates Stadium. We wrześniu 2019 roku za to objął posadę w FIFA jako dyrektor techniczny. Jednak Arsen długo nie jest w stanie usiedzieć na jednym miejscu. Jak podają media, 70-latek planuje wrócić na ławkę trenerską. A świadczyć o tym może fakt, że Węgier zgłosił swoją propozycję pracy jako selekcjoner reprezentacji Holandii. I ma to spory związek z ostatnim tematem. Jak już mówiłem, Koeman prawdopodobnie będzie teraz Prowadził FC Barcelony, co oznacza, że Holandia już zapewne szuka następcy dla 57-latka. Jeśli Węgier objąłby kadrę pomarańczowych, to zobaczylibyśmy go na Euro w przyszłym roku, na które właśnie Holendrzy awansowali jeszcze pod wodzą Koemana. Francuski szkoleniowiec nigdy wcześniej nie prowadził drużyny narodowej, co może być dla niego dużym wyzwaniem. Oprócz Arsenalu, Arsen trenował chociażby drużyny AS Monaco czy japońskiego Nagoa Grampus. Swoją drogą w obecnym sezonie kibice Arsenalu chyba bardzo by chcieli, żeby Węgier wrócił do nich na ławkę trenerską. Obecna edycja Ligi Mistrzów mocno różni się od poprzednich edycji. Przede wszystkim ćwierćfinały, jak i półfinały są rozgrywane na zasadzie jednego meczu, a nie jak to było zazwyczaj dwóch meczu. Oczywiście powodem tego jest pandemia, która spowodowała, że Champions League zostało wznowione dopiero w sierpniu. Innym zaskoczeniem są takie drużyny jak Olympic Lyon czy RB Lipsk, które awansowały do półfinałów Ligi Mistrzów. Chyba bardziej zaskakuje drużyna z Francji, która w ćwierćfinale wyeliminowała sam Manchester City, uważany za jednego z faworytów do wygrania turnieju Mistrzów. Końcowy wynik był szokujący nie tylko dla kibiców, ale i Pepa Guardioli, który w końcu jest uważany za jednego z najlepszych trenerów na świecie. Mimo tego od początku prowadzenia Manchesteru Hiszpan nie doszedł z nimi nawet do półfinałów. Wydaje się to wręcz absurdalne, głównie jeśli spojrzymy na jego osiągnięcia z obywatelami na wyspach. Dwa mistrzostwa Anglii, trzy Puchary Ligi oraz jeden Puchar Kraju to bardzo imponująca liczba jak na 4 lata pracy. City ostatnio zdecydowało o przyszłości Pepa, o czym poinformowały nas angielskie dzienniki The Telegraph oraz Daily Mail po Informowały, że Guardiola zostanie w Manchesterze na kolejny sezon. Mało tego, klub chce przedłużyć z nim umowę. Jak widać, Szejkowie mają duże zaufanie do Pepa i cenią sobie jego pracę. Kto wie, może w przyszłym roku to właśnie Manchester City wygra Ligę Mistrzów. Od połowy 2018 roku Grzegorz Krychowiak gra dla rosyjskiego lokomotywu Moskwa, do którego początkowo był wypożyczony na roczny okres, a następnie wykupiony za 12 milionów euro. Krycha w lokomotywie sprawdza się doskonale. Obecny sezon może wyjątkowo zaliczyć do bardzo udanych. Polek rozegrał 33 mecze, strzelił 10 goli i zaliczył 5 asyst. Udany ostatni rok w Rosji spowodował, że Krychowiak znowu jest na celowniku wielu klubów z Europy. 30-latek na pytanie o zmianę klubowych barw odpowiedział: Przez całą karierę nigdy nie starałem się planować przyszłości. W piłce nożnej wszystko dzieje się bardzo szybko, nawet nie masz kiedy się na to przygotować. Jeśli pojawi się jakakolwiek oferta, to przemyślę ją, ale na tą chwilę jestem bardzo zadowolony i w ogóle o tym nie myślę. Reprezentant polski jak sam stwierdził nie wyklucza transferu, tak więc jeśli pojawi się wystarczająco lukratywna propozycja stopowych lig, to istnieje szansa, że znowu zobaczymy krychowiaka grającego na największych stajonach. Jak to miało miejsce za występów dla Sewilli. W komentarzach koniecznie napiszcie w jakim klubie widzielibyście Grzegorza Krychowiaka. W dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Na koniec jeszcze proszę Was o subskrypcję i łapkę w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!